Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Filmik, który pewnie wielu z was bardzo polubi. Stwierdziłem, że gościnnie wystąpię w pewnej lidze, która aktualnie jest najlepszą ligą w Polsce, ponieważ Polish F jeden Series oraz Ścigałka Online League, te dwie ligi po prostu umarły i teraz Wojol Racing przejął pałeczkę, no i stwierdziłem, dobra, skoro mam nowy sprzęt i chęć do jazdy, no to sobie wystartuję tak gościnnie w jednym wyścigu pod koniec sezonu właśnie tutaj w Wojol Racing, a mamy tutaj takich kierowców jak Kuba Rzeszut, Przemek Hubacz i wielu innych kierowców, którzy przez ten rok, kiedy mnie nie było, kiedy nie jeździłem, no weszło na ten poziom praktycznie e-sportowy. Także widzowie, zabieram was na omówienie tych kwalifikacji oraz wyścigu. Już wam mówię, jak to wygląda.
Proszę pana, puszczamy.
Jesteśmy w Japonii i jedziemy short kwalifikacje, czyli krótkie kwalifikacje, które trwają osiemnaście minut. Nie ma Q jeden, Q dwa i Q trzy w tej lidze. I tak, do tego wyścigu dużego przygotowania nie miałem. Po prostu na luzie podszedłem, żeby przede wszystkim dobrze się bawić. Um, no i w sumie na szczęście tutaj zaczął, to znaczy pada deszcz po prostu, w kwalifikacjach pada deszcz, coś na czym praktycznie pewnie nikt nie ćwiczył jazdy i to była tak naprawdę dobra sytuacja, żeby wjeździć się też po prostu w te warunki, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio jechałem w takich warunkach w grze F jeden dwadzieścia trzy, prawdopodobnie jeszcze w tamtym roku. No i w kwalifikacjach pada deszcz przez całe kwalifikacje, więc tutaj nie zmienią się te warunki i z okrążenia na okrążenie poprawiałem się, co było dosyć normalne w takich warunkach, ponieważ z okrążenia na okrążenie znajdujesz więcej przyczepności.
A, przegrzałem chyba opony.
Drugie okrążenie kończę pomiarowe na trzecim miejscu, spadam na czwarte i wygląda to dosyć obiecująco, patrząc na to, że tak naprawdę nie jeździłem w żadnej lidze od ponad roku, a to jest topowy split Voyol Racing i na razie te początkowe tempo wygląda dosyć obiecująco. No i znowu tutaj na trzecim okrążeniu zaczynam gdzieś znajdować czas, ponieważ już wyczuwam tą przyczepność na tym mokrym torze i znowu poprawiam się tutaj w pierwszym sektorze pół sekundy ponad szybciej od kierowcy na piątym bądź czwartym miejscu i po drugim sektorze mam rekord właśnie w tym drugim sektorze na fioletowo. Mocne hamowanie do szykany, bardzo ciężko tutaj wyczuć e, gdzie zahamować w takich warunkach. Tam też tutaj to wyjście jest bardzo zdradliwe, bo jak widzicie, ja walczę z tyłem, ponieważ brakuje tej trakcji na wyjściu. Nie mamy też kontroli trakcji, więc naprawdę to wyczucie gazu jest bardzo ważne i jak widzieliście, tutaj e, okrążenie dało mi drugie miejsce.
Dobra, bateria off.
Teraz e, przechodzimy do końca już e, tak naprawdę sesji kwalifikacyjnej. Znowu wyjechałem na nowym komplecie Interów, tylko niestety nie mogłem poprawić pierwszego okrążenia.
Kurde.
Na drugim okrążeniu ledwo się poprawiałem, ale tutaj nagle straciłem kontrolę nad tylną osią, więc to było dosyć dziwne.
Zyskuję. Kurde. Aquaplaning czy co?
Jak widzieliście, jak widzicie, tutaj spadły na dziesiąte miejsce, więc nie wygląda to teraz obiecująco, tak jak to wyglądało na początku i w połowie sesji, kiedy poprawiałem się z okrążenia na okrążenie. Teraz na tym drugim przejeździe pod koniec kwalifikacji na razie nie mogę się wstrzelić w przyczepność i cały czas jakieś drobne błędy popełniam. Tutaj w pierwszym sektorze na tym ostatnim okrążeniu zacząłem w końcu się w miarę poprawiać, prawie dwie dziesiąte na minusie, szybciej niż kierowca na dziewiątym miejscu. Hamowanie do Degner dwa, tutaj też zdradliwe w deszczu i to wyjście było dosyć słabe i to jest bardzo ważne hamowanie do hairpina. Jak słyszeliście, tam potężny strzał, to był wynik tego, że moja noga po prostu spadła z stelaża i z, niestety no po prostu straciłem kontrolę nad hamulcem, przez co no po prostu wjazd w ten zakręt był bardzo, bardzo słaby i poprawa jest mizerna.
Noga mi spadła?
E, I niewiele mi to da, żeby tutaj po prostu przeskoczyć kilku kierowców. Jak widzicie, tutaj nawet nic się nie poprawiam.
Kurde, no.
To jest bardzo frustrujące.
Coś ten drugi seed mi kompletnie nie wyszedł.
No, do, no tutaj kompletnie nie mogę się strzelić w te e, warunki pod koniec.
No dobra. Trudno.
E, no i jeszcze tylko szykana, ale wiem, że tutaj już tak naprawdę mało co zyskam i też przestrzeliłem niestety wierzchołek, co oznacza, że moje wyjście na prostą będzie
Nie, no lipa.
No lipa. Ja się w ogóle nie poprawiłem.
tragiczne. Więc totalny Lipton, jeśli chodzi o ten drugi stint.
Ach.
Nie wiem, jakiś chłop z Williamsa.
Po pierwszym stincie wyglądało to bardzo obiecująco i jak widzicie, kończymy na piętnastym dopiero miejscu. Mega frustrujący wynik po bardzo obiecującym początku, no ale jest wyścig i ja wiem, że w wyścigu przeważnie idzie mi lepiej. Zało- założyłem hardy na start, żeby mieć pewność, że ten pierwszy stint jestem w stanie przeciągnąć jak najdłużej. No i w końcówce gonić. No i zobaczmy, start wyścigu w Voil Racing League, League po półtora roku prawie przerwy od wyścigów ligowych. Na dojeździe do T jeden Tutaj muszę uważać oczywiście, no to już jest jazda z graczami, różne tutaj mogą być przypadki, jak widzieliście tutaj, o właśnie, wypadli z toru dwóch kierowców, ale niestety byłem w złej sytuacji, musiałem tam mocno omijać kilku kierowców i
Oho. Nieźle.
Kurde no.
niestety straciłem na tym dużo. Wyjechał z safety car i mimo że tam zyskałem dwie pozycje, no to straciłem, bo
No i co ja mam z hardu zrobić?
No myślę, że ci nie dojadą.
musiałem tam się zatrzymać praktycznie.
No ja mam teraz hardy, nie?
A. No stay out, no.
No nie, no to nie zjeżdżam. Nie dojadą hardy, nie?
Nie.
Do końca.
Nie ma szans. Nie, nie. Myślę, że nawet jakbyś teraz zjechał, to pod koniec byś miał tak gówniane tempo, że musiałbyś jeszcze jakiegoś crashgate'a.
No, myślałem, żeby coś tutaj zrobić w strategii, ale tak naprawdę nic nie mogłem zrobić, e, zjeżdżając z hardów, na co bym zjechał, na medy. Więc e, mamy restart wyścigu po czterech okrążeniach, wracamy do rywalizacji. No i teraz e, tak naprawdę trzeba się wdrożyć w tempo wyścigowe, em, no i umiejętnie zarządzać baterią. Na następnym okrążeniu po restarcie pan Orzeszek pojechał bardzo szeroko w łyżeczce i wypadł poza tor.
Nie no, chłop wylatuje poza tor.
Udało się zyskać na tym pozycję oczywiście. No, ale tutaj tracę ponad sekundę do kierowcy Mercedesa, więc muszę trochę użyć tej baterii, żeby wejść w system D R S, który będzie aktywny dopiero od szóstego okrążenia, no bo mieliśmy safety car na pierwszym okrążeniu, który trwał do prawie czwartego. No i na dziewiątym okrążeniu nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o pozycję, ale przed nami są kierowcy, którzy są na miększych oponach, które są już bardziej zużyte, więc teraz hardy zaczynają działać i kierowca przede mną, em, Broke Monk, jest to Raju, który jak widzicie ma bardzo niski poziom baterii w swoim bolidzie, więc jestem w stanie to wykorzystać.
Coś się wydarzy.
Przed nami jest totalny chaos i też dostałem jeszcze uderzenie w tył na wyjściu na prostą, e, to znaczy nie na wyjściu na prostą, w szykanie, ale na wyjściu na prostą.
No, dostałem strzała w tył.
Jak widzieliście, no tutaj pan Orzeszek był bardzo blisko, ale chyba odpuścił, bo to on wjechał w mój tył z samochodu bolidu na szykanie. No ale przede mną jest kierowca, który ma bardzo niski stan baterii i będę chciał to wykorzystać. Tutaj myślałem, że może gdzieś zanurkować po wewnętrznej, ale e, Broke Monk e, tutaj zablokował tą wewnętrzną. No ale tutaj na tym krótkim odcinku prostej z szybkimi łukami wykorzystam większą ilość baterii w moim bolidzie i wejdę tutaj po wewnętrznej w łyżeczce. Jesteśmy na dwunastej lokacie.
Zobaczmy, co dalej jesteśmy w stanie zrobić, bo kolejni kierowcy przed nami na medach. Oni będą niedługo zjeżdżać. Niektórzy już zjeżdżają z softów na przykład i teraz wchodzą na medy. trzynaste okrążenie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także już teraz wbijamy do pierwszej dziesiątki.
Okay, be aware, the grip levels are gonna start falling away soon.
Musimy przedłużyć ten stint, żeby pod koniec mieć wielką przewagę opon, a w tej grze no jest ona bardzo odczuwalna, jeśli chodzi o świeżość opon, o przyczepność. Na piętnastym okrążeniu właśnie to jest końcówka mojego stintu, zjeżdżam do alei serwisowej. Super Patryk i Skiatr zostali jeszcze na torze, mimo że Super Patryk ma medy, więc naprawdę długo przejechał na tych medach. No i ja tutaj zjeżdżam, oczywiście zakładam medy. No i tak jak wspominałem, podcinka, świeżość opon w tej grze ma ogromną, e, ma ogromne znaczenie ze względu na to, że no dużo, dużo jest przyczepności na pierwszych dwóch, trzech okrążeniach na świeżych oponach względem starych opon.
Okay, off we go, back into the race. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. Look after these tyres now.
Jesteś w stanie zyskiwać dwie trzy sekundy i jak widzicie, no wyjechaliśmy tutaj na piętnastym dopiero miejscu.
We want to finish the race on this compound.
E, większość kierowców mnie podcięła, no ale teraz to ja mam przewagę świeżości opon i będę zyskiwał no może nawet sekundę, półtorej na okrążeniu względem tych kierowców przede mną, którzy są na hardach i oni zjechali mniej więcej pięć okrążeń wcześniej ode mnie, więc taka jest tutaj przewaga opon.
Let's use overtake.
No i kierowca Mercedesa tam Skiatr i Patryk, Super Patryk zjechali do alei serwisowej właśnie na tym okrążeniu, na szesnastym okrążeniu później niż ja i teraz zobaczmy, gdzie wyjadą względem mnie tutaj na prostej startowej. Ja się przepalam z baterii, no ale jak możecie się domyśleć, no to wyjadą, e, wyjadą za nami, no bo przewaga opon jednak jest ogromna i podcinka tutaj naprawdę mocno zadziałała.
Gap to your teammate ahead is eleven point one seconds.
No i teraz gonię tych kierowców przede mną na hardach, już odrobiłem chyba z sekundę, półtorej może nawet. Próbuję wejść tam w system D R S na tym okrążeniu pod koniec, aby mieć pewność, że będę mógł się też bronić przed kierowcami za mną, którzy są na softach, bo oni zjechali po softy. No zostało niewiele okrążeń do końca. Ja zdecydowałem się na medy ze względu na to, żeby mieć pewność, że te opony będą dobre pod koniec, em, tego stintu, pod koniec wyścigu, a softy mogą się po prostu zajechać. Także tutaj szukam swojej gdzieś okazji, żeby wyprzedzić, e, pana Orzeszka, który na początku tego wyścigu gdzieś tam wyleciał w łyżeczce. No ale teraz jest kompletnie inna sytuacja, on jest na starszych hardach, nie ma baterii, ja mam świeższe medy, więc wystarczy, że odpalę baterię na wyjściu z tej łyżeczki tutaj właśnie. I teraz bum, lecimy, odpalam baterię, łapię się w cień, wychodzę z cienia i bez problemu wyprzedzam kierowcę Alpine. Jestem na dwunastej lokacie. No i w tym momencie myślę, dobra, jest szansa na dobre punkty, bo jak widzicie, czołówka jest w sumie niedaleko, więc nie wygląda to źle, jak na mój powrót.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
No i Teraz wyjeżdżamy na prostą startową. Dwóch kierowców przede mną też ma problemy z baterią. Wykorzystuję to doszczętnie. Wyprzedzam kierowcę Haasa, ale niestety zabraknie dystansu, żeby tutaj jeszcze wejść gdzieś tutaj po wewnętrznej em, kierowcy Alfy Romeo Cornelo, więc muszę przeczekać, no muszę przeczekać ten pierwszy sektor, bo tutaj ciężko gdziekolwiek wyprzedzić, mimo tego, że mam przewagę w przyczepności, no to muszę niestety poczekać, no ale kierowca przede mną ma problem z baterią, no i wykorzystam to na ten krótki odcinek, gdzie jesteśmy w stanie wcisnąć gaz w podłogę i objechać go kompletnie tutaj od wewnętrznej na dojeździe do Degnera.
Just manage the gap to the car behind. We think they've got a time penalty.
Dzięki temu wskakujemy na dziesiątą lokatę i jesteśmy już w punktach. Gonię teraz Mateusza Toflińskiego. Niestety kierowcy na softach, którzy cały czas mnie cisną, szybko się uporali z innymi kierowcami na hardach i no po prostu czuję ten oddech za mną i muszę mieć pewność, że jak najszybciej wyprzedzę kierowcę Alfa Tauri, żeby po prostu tutaj mieć pewność, że Skiatr nie wyprzedzi mnie z użyciem D R S-u, ponieważ jeszcze te softy są w lepszym stanie, jeszcze dają mu tą większą przyczepność niż moje medy, więc tutaj wyprzedzam, łapię się w cień, wychodzę z cienia na prostej startowej, wyprzedzam Mateusza i wskakuję na dziewiątą lokatę i potem już jest przerwa trzech sekund do kierowców McLarena.
Keep managing your tyres, manage your tyres.
No i teraz muszę cisnąć, żeby wejść w ten D R S za tą pierwszą tak naprawdę ósemką, bo to jest pociąg złożony właśnie od pierwszego aż do ósmego. No dobra, może tam jest przerwa między Red Bullem, ale ten Red Bull już, jak widzicie, dogonił na minimapce, więc jest ta pierwsza ósemka, em, prowadzi.
Musiał przepuścić Merca. Na razie.
No i niestety tutaj e, jeszcze mi brakuje do tego D R S-u dwie sekundy, tam mam straty, no i Skiatr mnie wyprzedza na dojeździe do sto trzydzieści R.
Okay, we've lost the position. Try to keep focus.
No ale stwierdziłem, dobra, skoro mnie wyprzedził do sto trzydzieści R, no to ja go wyprzedzę na prostej startowej, no bo jestem dosyć blisko, dwie dziesiąte za nim, to wystarczy złapać się w cień, użyć R S-u i D R S-u i przewaga prędkości jest ogromna, więc odzyskuję to dziewiąte miejsce.
Dobra, daj. Prostej. Daj, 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 daj. I dogonimy.
No i cały czas modlę się o to, żeby jak najszybciej dojechać do pociągu przede mną, bo jak już będę miał D R S, no to będę bezpieczny, jeśli chodzi o plecy. No ale dalej ta strata jest jeszcze za duża, no i niestety na następnym okrążeniu na rozpoczęciu półtorej sekundy Askiatr ma D R S i ja tutaj wypalam się z baterii, ale nie, nie udało się tutaj obronić na dojeździe do T jeden.
Myślałem, że się zdołam obronić, ale nie.
Wystarczyło odległości dla kierowcy Mercedesa, żeby mnie objechać po zewnętrznej.
Niepotrzebnie.
No i w sumie no niepotrzebnie zużyłem tą baterię, no bo miałem nadzieję, że się obronię, bo miałem taki jeszcze dystans, no z pół sekundy na wyjściu na prostą, no ale niestety nie wystarczyło.
Rozpoczynamy ostatnie okrążenie. Dojechaliśmy wszyscy już do czołówki. Wszyscy są w D R S-ie. Oszczędziłem trochę baterii na ostatnie okrążenie, żeby zaatakować kierowcę Mercedesa. No niestety tutaj tylko i wyłącznie mam szansę walki o dziewiąte miejsce.
Nie wiem, nie rozumiem, co, co to w ogóle było. Dostaję pierw tapa od niego, potem on mi zajeżdża drogę. Co to w ogóle jest? Nie wiem. Nie wiem, jeżeli tam to nie było desynchro, to jest sto procent kara.
No Przemek Hubacz tutaj bardzo niezadowolony, nie wiem co tam się wydarzyło. On walczył o prowadzenie z Kubą Rzeszutem, no i tam się zetknęli. Nie widziałem tego, więc się nie wypowiem, ale przede mną cały czas tutaj nacieram Skiadra, to znaczy jeszcze nie nacieram, bo teraz dopiero zaczynam używać baterię. Wszystko sobie przygotowuję na ostatni sektor, na dojazd do szykany. No i teraz łyżeczka przed nami. Mam czterdzieści procent baterii, więc bardzo dużo. Wystarczająco tyle, żeby być jeszcze powyżej dziesięciu procent na dojeździe do e, szykany. No i używam tej baterii, ale Skiad też ma jeszcze trochę tej baterii zaoszczędzonej. Tutaj dopiero mu się kończy, już jest poniżej dziesięciu procent i wykorzystuję to. I chcę tutaj wyjść po wewnętrznej, zaryzykować, bardzo agresywnie pojechać, ale niestety wypchnąłem kierowcę z toru, no i tak naprawdę karma do mnie wróciła i Skiadr zrobił to samo ze mną i przez to Mateusz wykorzystał
To jest.
Okej.
nasze zamieszanie, no i niefortunnie wypadamy tutaj z
Nie wiem, co to było, serio.
A.
Albo desynchro, albo...
pierwszej dziesiątki, co jest giga, giga frustrujące po bardzo intensywnym wyścigu, nie ukrywam, gdzie naprawdę mocno się skupiłem, żeby odzyskać te stracone pozycje w kwalifikacjach.
Nie wiem. Szła dobrze.
No i wynik jedenasta pozycja, gdzie no, myślałem, że będę walczył tutaj o siódmą, szóstą lokatę. No jest, nie ukrywam, frustrująca, no ale wiecie, no, miałem podejść do tego na luzie, no ale jednak włącza się ten competitive mindset. Jak się ścigasz, jesteś skupiony, no to chcesz jednak walczyć o te najwyższe pozycje, żeby być po prostu zadowolonym ze swojej jazdy, z siebie. Z jednej strony jestem zadowolony, no bo wyścig według mnie poszedł dobrze, no ale niefortunnie tutaj akurat no, nikt aż takich wielkich błędów nie popełnił. Jak widzicie, no stawka jest bardzo mocna, zbita, więc ciężko było wykorzystać tak naprawdę jakikolwiek błąd, bo tych błędów było dosyć mało. Dlatego dopiero jedenasta pozycja, mimo że wydawało mi się, że pojechałem dobry wyścig. No ale i tak, i tak było super, bawiłem się świetnie po półtora roku przerwy. Gratulacje dla wszystkich kierowców, którzy jeżdżą w tej lidze, bo poziom prezentują naprawdę bardzo, bardzo e, dobry.
Co do następnych wyścigów, słuchajcie, ja na poważnie nie podchodzę do F jeden dwadzieścia trzy, jeśli cokolwiek miałbym robić, jeśli chodzi, jeśli chodzi o ligówki, bo wiem, że na to masa ludzi czeka u mnie na kanale, no to dopiero od F jeden dwadzieścia cztery. No nie ukrywam, trochę brakowało tego uczucia, tej walki na torze, tej jazdy w wyścigu, szczególnie bo kwalifikacje dalej są słabe. <laughs> No i zobaczymy, co będzie w następnych miesiącach. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek podobał się, mimo że wynik był taki średni, ale że się podobało i no po prostu widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!